Roku mecz piątej rundy drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy Unią Leszno, gośćmi, a Apatorem Netią Toruń, gospodarzami. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Jedynka to Roman Jankowski, dwójka Andrzej Korolew, trójka Jacek Rempała, czwórka Scott Nichols, piątka Jason Lyons, szóstka Mariusz Fierlej. Jako rezerwowy wystawiony jest do składu Łukasz Jankowski. Gospodarze to z dziewiątką Ryan Sullivan, z dziesiątką Wiesław Jaguś, z jedenastką Robert Kościecha, dwunastka to Waldemar Walczak, ponownie w zespole Apatora, trzynastka to Mirosław Kowalik, czternastka Łukasz Pawlikowski, z piętnastką ma szansę dziś wystąpić Tomasz Chrzanowski. Zespół Unii Leszno poprowadził obchodzący 25-lecie startów Roman Jankowski.
Trudno samego siebie oceniać. Na pewno w perspektywie lat było dużo wzlotów i upadków w każdej karierze każdego sportowca. Ale cieszę się, że do tej pory przetrwałem jakoś <laughs> i ten sezon będzie moim ostatnim, także
Czy to już jest decyzja nieodwołalna?
tak.
No, będzie brakowało nie tylko kibicom, ale również pańskim młodszym kolegom z zespołu takiego trenera, takiego wzoru jak pan.
Ja myślę, że nie ma ludzi niezastąpionych. Na pewno znajdzie się ktoś inny i zastąpi mnie w 100%.
No, decyduje się pan odejść ze sportu żużlowego w momencie, kiedy już pański syn jeździ na żużlu. Czy to będzie pana następca?
Nie wiem, trudno powiedzieć. Jest to młody chłopak i za wcześnie stawiać jakieś diagnozy.
Ryan Sullivan w kasku czerwonym, Wiesław Jaguś to para gospodarzy oraz Roman Jankowski i Andrzej Korolew para gości. Pierwszy wyścig meczu pomiędzy Apatorem Netią Toruń a Unią Leszno. Bardzo dobrze Ryan Sullivan. Czekali kibice toruńscy i koledzy z zespołu na Sullivana, który jest dobrym duchem w zespole toruńskim. Właśnie Australijczyk prowadzi dalej. Roman Jankowski, Andrzej Korolew i po wewnętrznej atakuje Wiesław Jaguś. Na razie żużlowcy jadą remisowo 3-3, ale Wiesław Jaguś z pewnością będzie atakował Andrzeja Korolewa. Ryan Sullivan bez problemu wygrał start. Wysunął się na prowadzenie. Ma kilkanaście metrów przewagi nad Romanem Jankowskim. Dalej Andrzej Korolew i atakujący nieustannie Wiesław Jaguś. Teraz po zewnętrznej nabiera prędkości, ale jednak Korolew jeszcze na trzeciej pozycji. Na pierwszych dwóch miejscach nic ciekawego się nie dzieje. Wszyscy kibice pochłonięci są obserwowaniem walki Wiesława Jagusia i Andrzeja Korolewa o jeden punkt. Ostatnia szansa dla torunianina. A zatem remis. Nie udało się Jagusiowi prześcignąć Korolewa. 3 punkty dla Sullivana, 2 dla Jankowskiego, 1 zdobył Korolew, bez punktu Wiesław Jaguś.
W meczu z Unią trener Ząbik daje szansę Waldemarowi Walczakowi. Walczak pojedzie w kasku niebieskim, jego partnerem jest Robert Kościecha w kasku czerwonym, a rywalami Jacek Rempała w kasku żółtym i Scott Nichols w białym. 3-3 po pierwszym wyścigu. Wystartowali trochę dłużej niż zwykle, trzymał sędzia zawodników pod maszyną startową. Bardzo dobry start Roberta Kościechy. Bardzo dobrze również Waldemar Walczak. Teraz Walczak na prowadzeniu, no i Kościecha będzie odpierał ataki Jacka Rempały i Scotta Nicholsa. Bardzo blisko siebie torunianie, wspaniale jadą parą. No i przede wszystkim duże brawa dla Waldemara Walczaka, któremu różnie wiodło się w biegach tegorocznych. W tej chwili Walczak prowadzi, Robert Kościecha musi blokować dostęp do Walczaka Scottowi Nicholsowi. Nie liczy się Jacek Rempała w tym wyścigu, jest daleko z tyłu. A Scott Nichols ma cały czas apetyt na dwa punkty, ale bardzo mądrze jadą torunianie. Po wewnętrznej Robert Kościecha, szerzej nieco Waldemar Walczak. No i proszę Państwa, znakomicie, znakomicie. 3 punkty dla Roberta Kościechy, który cały czas pilnował swojego kolegi z zespołu. 2 punkty przywiózł Waldemar Walczak, 1 punkt zdobył Scott Nichols, a bez punktu Jacek Rempała. Zatem podwójne zwycięstwo gospodarzy 5-1. Po dwóch wyścigach 8-4 prowadzi Apator Netia Toruń. A w trzecim biegu pojadą Mirosław Kowalik w kasku czerwonym i Łukasz Pawlikowski w niebieskim. To para gospodarzy oraz Jason Lyons w kasku żółtym i Mariusz Fierlej w kasku białym. 8-4 dla Apatora. Bardzo blisko siebie Mirosław Kowalik i Jason Lyons. Bardzo niebezpiecznie się dzieje na pierwszych trzech miejscach blisko siebie żużlowcy. Lyons próbuje wejść pomiędzy zawodników Apatora Netii Toruń, ale bardzo dobrze jedzie Łukasz Pawlikowski, który blokuje. No w tej chwili lepszy jest Jason Lyons. Mirosław Kowalik blisko wewnętrznej krawędzi toru, zasypany Łukasz Pawlikowski traci dystans do Lyonsa. Szansę na prześcignięcie torunianina miał przez moment Mariusz Fierlej, a Mirosław Kowalik cały czas na prowadzeniu, ale coraz bliżej Jason Lyons. Już stracił ochotę do walki o punkty Mariusz Fierlej.
Mirosław Kowalik na prowadzeniu, za nim tuż, tuż jak cień podążający Jason Lyons, ale nie dał rady. Kowalik przywiózł 3 punkty, 2 punkty Jason Lyons, 1 punkt dla Łukasza Pawlikowskiego, który bardzo dobrze trzymał się przez dwa okrążenia, potem niestety musiał ustąpić miejsca Lyonsowi. A zatem, proszę Państwa, 4-2 dla gospodarzy. Robert Kościecha i Waldemar Walczak, para, która zwyciężyła podwójnie z Jackiem Rempałą i Scottem Nicholsem. Tym razem zmierzy się z Romanem Jankowskim i Andrzejem Korolewem. Roman Jankowski w kasku żółtym, Robert Kościecha w czerwonym, Andrzej Korolew w białym i Waldemar Walczak w niebieskim. 12-6 po trzech wyścigach prowadzą gospodarze. Oj, niebezpiecznie się zrobiło. Roman Jankowski miał problemy. Tuż przed nosem przejechał Robert Kościecha, ale tak doświadczony żużlowiec dał sobie radę. W tej chwili jest na drugiej pozycji, na trzeciej Waldemar Walczak, Andrzej Korolew na czwartym miejscu. Ale w pierwszym starcie Waldemar Walczak zasygnalizował, że jest dobrze przygotowany. Być może ten mecz, spotkanie z Unią Leszno będzie przełomowym w tym sezonie dla Waldemara Walczaka. Może będzie zdobywał więcej punktów dla swojego zespołu niż to było w pierwszym tegorocznym starcie tego zawodnika. Prowadzi Robert Kościecha, Roman Jankowski na drugim miejscu, Waldemar Walczak na trzecim. Ale zbliża się co prawda do niego Andrzej Korolew, ale wyścig bez historii. 4-2 wygrywają gospodarze, którzy po czterech wyścigach prowadzą już 16-8. W biegu piątym gospodarze wprowadzają zmianę. Tomasz Chrzanowski zastąpi Łukasza Pawlikowskiego, pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem będzie Mirosław Kowalik w kasku czerwonym, a rywalami Scott Nichols w kasku białym i Jacek Rempała w żółtym. 16-8 po czterech wyścigach prowadzą gospodarze. Za moment sędzia da znać, jeszcze zwleka z podjechaniem pod taśmę Jacek Rempała. W tej chwili wszyscy już gotowi. Wystartowali. Wypchnięty Tomasz Chrzanowski na zewnętrze. Prowadzi Mirosław Kowalik, ale drugi z Torunian został zaskoczony przez Nicholsa i Rempałę. Właśnie Nichols na drugim miejscu, Rempała na trzecim, który w pierwszym starcie punktu nie zdobył.
Mirosław Kowalik w pierwszym z kolei starcie swoim zwyciężył. Teraz też wszystko wskazuje na to, że jest dobrze przygotowany do dzisiejszego spotkania, do warunków panujących na torze. Bardzo duża przewaga Torunianina, dalej dwaj zawodnicy Unii, no i szarżujący tam na czwartym miejscu Tomasz Chrzanowski. No niewiele ta zamiana Pawlikowskiego na Chrzanowskiego się przydała. Chrzanowski punktu nie zdobył, a zatem wyścig remisowy 3-3, 19-11. Po pięciu wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Netii. Wiesław Jaguś pojedzie w wyścigu szóstym w kasku niebieskim, Ryan Sullivan w czerwonym, Jason Lyons w żółtym i Mariusz Firlej w białym. Został nieco Wiesław Jaguś na starcie, natomiast wyskoczył bardzo szybko Jason Lyons, on prowadzi. Do tej pory goście zremisowali dwa wyścigi, trzy przegrali. Na razie zanosi się na to, że i bieg szósty będzie remisowy, albowiem Jason Lyons daleko z przodu. Wiesław Jaguś na drugiej pozycji, Ryan Sullivan trochę gorzej niż zwykle, bo dopiero trzeci, ale Mariusz Firlej daleko, daleko z tyłu. No i wydaje się, że Wiesław Jaguś nie wyprzedzi Jasona Lyonsa. Australijczyk zyskuje przewagę z każdym okrążeniem. Nieznaczną, ale jednak. Na prostej zwłaszcza widać, że daleko Jagusiowi uciekł Jason Lyons. Przywozi on 3 punkty, Wiesław Jaguś zdobywa 2, 1 punkt Ryan Sullivan bez punktu Mariusz Firlej, przepraszam, a zatem trzeci remis w tym spotkaniu, 3-3. W biegu siódmym wystąpi najsilniejsza para zespołu leszczyńskiego, Lyons w białym, zastępujący Korolewa, i Jankowski w żółtym oraz Tomasz Chrzanowski w niebieskim i Mirosław Kowalik, niepokonany do tej pory w kasku czerwonym. Bardzo dobrze Jason Lyons, dalej dwaj Torunianie, ale po wewnętrznej zaatakował Roman Jankowski. Bardzo odważnie leszczynianin próbował wedrzeć się między dwójkę Torunian. Udało się wyprzedzić Tomasza Chrzanowskiego, ale Mirosław Kowalik uciekł, jest na drugiej pozycji i atakować będzie z pewnością Jasona Lyonsa, który zastępuje Andrzeja Korolewa.
Jest obok Romana Jankowskiego najmocniejszym punktem w zespole Leszczyńskiej Unii, a Mirosław Kowalik do tej pory jeszcze nie przegrał. Dwa razy startował, dwa razy zwyciężał. No i teraz atakuje po wewnętrznej Jasona Lyonsa. Jeszcze szybszy, jeszcze lepszy Jason Lyons. Jankowski na trzecim, Chrzanowski na czwartym miejscu, ale my oglądamy prowadzącą dwójkę Jason Lyons czy Mirosław Kowalik. Zbliżył się Kowalik do Jasona Lyonsa, ale jednak szybszy Jason Lyons. On zdobywa 3 punkty, 2 punkty dla Kowalika, 1 punkt dla Romana Jankowskiego, bez punktu Tomasz Chrzanowski. 24-18 prowadzą gospodarze, a my oglądać będziemy wyścig ósmy. Jacek Rempała w kasku żółtym, Ryan Sullivan w czerwonym, Scott Nichols w białym i Wiesław Jaguś w niebieskim. Wiesław Jaguś w pierwszym starcie punktu nie zdobył, w drugim zajął drugie miejsce. A Ryan Sullivan raz zwyciężył, raz przyjechał trzeci. Wyścig ósmy. Bardzo dobrze Leszczynianie. Na prowadzeniu Rempała i Nichols, ale po zewnętrznej atakuje Ryan Sullivan i to właśnie on przewodzi stawce czterech zawodników. Ryan Sullivan po ewidentnie przegranym starcie już na pierwszej prostej wyprzedził rywali i w tej chwili z każdym okrążeniem oddala się coraz bardziej. Ale niestety drugi start Wiesława Jagusia nieudany. Mały wojownik, jak zwykło się mawiać o Wiesławie Jagusiu, dopiero czwarty, a wyprzedzają go Scott Nichols i Jacek Rempała. Ryan Sullivan wydaje się bez problemu przywiezie zwycięstwo dla swojego zespołu, a Wiesław Jaguś coraz bliżej, mam wrażenie, Jacka Rempały, ale chyba nie starczy już dystansu. 3 punkty dla Sullivana, 2 dla Nicholsa, 1 dla Rempały. Jaguś ponownie w dzisiejszym spotkaniu na czwartym miejscu.
Na pewno jak się wygrywa, to i kibice nie gwiżdżą i klaskają, a dzisiaj jest na odwrót, w ogóle przegrywam i nie mogę sobie poradzić ze sprzętem. Mam problemy takie, że no jak widać, nic mi nie idzie.
27-21 po 8 wyścigach, a w dziewiątym pojadą. Waldemar Walczak w kasku niebieskim, Łukasz Jankowski w białym. Dalej Kościecha w czerwonym, niepokonany do tej pory, jedyny zawodnik niepokonany do tej pory, i Jason Lyons w żółtym. Ostatnie pole startowe.
Bardzo dobrze młody Jankowski i to właśnie on prowadzi. Dalej Waldemar Walczak i Robert Kościecha, a to niespodzianka. Dopiero czwarty Jason Lyons. Ciekawie zapowiada się ten wyścig. Łukasz Jankowski na prowadzeniu, ale już po zewnętrznej atakuje Robert Kościecha. Jednak nadal prowadzi Łukasz Jankowski. Bardzo dobra postawa młodego leszczynianina. Po zewnętrznej jednak bardziej doświadczony Robert Kościecha zaatakował rywala i przedostał się na pierwsze miejsce. Waldemar Walczak jest trzeci. Jason Lyons do tej pory bardzo dobrze jeżdżący w leszczyńskim zespole. Lyons na czwartym miejscu. Łukasz Jankowski jeszcze drugi. Robert Kościecha, jeśli zwycięży w wyścigu dziewiątym, będzie nadal niepokonanym żużlowcem. Będzie to trzecie zwycięstwo tego zawodnika. Wielkie brawa dla Kościechy, wielkie brawa dla Łukasza Jankowskiego, który przywozi 2 punkty, a tuż po starcie oszukał swoich rywali. Przedostał się na prowadzenie i przez pewien czas prowadził. Po lewej ręce Chrzanowski będzie miał Scotta Nicholsa w kasku białym, po prawej Romana Jankowskiego w żółtym, a partnerem Chrzanowskiego jest Mirosław Kowalik. Wyścig dziesiąty. Zamknięty Roman Jankowski spadł na czwartą pozycję. Po zewnętrznej Scotta Nicholsa atakował Mirosław Kowalik, ale nie udało się. Teraz przejdzie na wewnętrzną. Jednak jeszcze Scott Nichols na prowadzeniu. Mirosław Kowalik drugi, trzeci Tomasz Chrzanowski, czwarty Roman Jankowski, zamknięty tuż po starcie. Zabrakło dla Leszczynianina miejsca. No i teraz bardzo trudno przeciskać się do przodu, bo rywale uciekają. Scott Nichols, Mirosław Kowalik, Tomasz Chrzanowski i Roman Jankowski. Jeszcze jedno okrążenie szansy dla Mirosława Kowalika na wyprzedzenie Scotta Nicholsa, ale wydaje się, że nie da rady torunianin. 3 punkty zdobywa Scott Nichols, 2 Mirosław Kowalik, 1 Tomasz Chrzanowski, Roman Jankowski bez punktu, a zatem bieg remisowy 3-3 po 10 wyścigach, 34-26 dla gospodarzy. Jankowski, Chrzanowski, Nichols i Kościecha.
Ponownie niezły start Łukasza Jankowskiego, ale lepsi byli jego koledzy. Prowadzi Tomasz Chrzanowski, na drugim miejscu Scott Nichols, atakowany przez Roberta Kościechę. Łukasz Jankowski już stracił bardzo dużo metrów. Po wewnętrznej Scott Nichols, po zewnętrznej Tomasz Chrzanowski. Chrzanowski lepszy. Włączył się do walki o punkty Robert Kościecha. Bardzo interesująco wygląda walka o zwycięstwo w tym wyścigu. Tomasz Chrzanowski i nieustępujący Scott Nichols. Po wewnętrznej Scott Nichols teraz zaatakuje. Znakomicie. Scott Nichols na prowadzeniu, Chrzanowski drugi. Przyglądający się z pewnej odległości poczynaniom swoich kolegów. Chrzanowski, przepraszam, Kościecha na trzecim miejscu. A zatem wyścig remisowy. 3 punkty dla Scotta Nicholsa. Wielkie brawa za ambicje. Walczył do ostatnich metrów. 3 punkty Nichols, 2 punkty Chrzanowski, 1 punkt Kościecha, bez punktu Łukasz Jankowski. Waldemar Walczak jedzie dzisiaj bardzo dobrze. 3 starty, 4 punkty. No i miejmy nadzieję, że w wyścigu 12 także zajmie wysoko punktowaną pozycję. Jason Lyons 8 punktów w 4 startach. A najdalej Ryan Sullivan. Nerwowo Waldemar Walczak. Roman Jankowski, Ryan Sullivan pierwszy, Roman Jankowski drugi, Waldemar Walczak. Przez moment miałem wrażenie, był na trzecim miejscu, ale w tej chwili lepszy jest Jason Lyons. Uciekł rywalom Ryan Sullivan, Roman Jankowski i Jason Lyons. Waldemar Walczak miał problemy pod taśmą. Musiał skupić się na ratowaniu tej pozycji startowej. Robił wszystko, aby nie dotknąć taśmy, no a siłą rzeczy start musiał zostać nieco opóźniony. Zatem wszystko wskazuje na to, że wyścig będzie remisowy i tym samym leszczynianie zachowają szansę na zwycięstwo w tym meczu, ale przypomnę, że 37-29 prowadzili po 11 wyścigach gospodarze, a teraz jest 40-32.
W biegu 13 pojadą Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, Łukasz Jankowski w żółtym, Łukasz Pawlikowski w niebieskim i Andrzej Korolew w białym. 40-32 prowadzą gospodarze. No i wydaje się, że w 13 także powinni zwyciężyć żużlowcy Apatora Netii Toruń. Ale na prowadzeniu Łukasz Jankowski, który w pierwszym swoim starcie w dzisiejszym spotkaniu pokazał się z bardzo dobrej strony. Łukasz Jankowski, Wiesław Jaguś, Andrzej Korolew i Łukasz Pawlikowski. Taka jest kolejność w wyścigu 13. No i jeśli Wiesław Jaguś przypomni sobie, jak walczył nieraz na tym torze, no to powinien zdobyć 3 punkty. Wiesław Jaguś, Łukasz Jankowski, Andrzej Korolew i Łukasz Pawlikowski. No i Wiesław Jaguś teraz już jakby pewniej na motocyklu. Nierówno dzisiaj jechał mały bojownik. Dwukrotnie punktu nie zdobył, raz był drugi, a w wyścigu 13 zwycięża Wiesław Jaguś, Łukasz Jankowski, Andrzej Korolew i Łukasz Pawlikowski. Bieg remisowy 3-3, 43-35 po 13 wyścigach. Przed nami wyścig 14. Jacek Rempała, kask żółty, Mirosław Kowalik czerwony, Roman Jankowski biały i Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim. 43-35 prowadzą gospodarze i wiele zależy od wyścigu 14. Leszczynianie mają jeszcze szansę na zwycięstwo, przepraszam, na remis. Bardzo blisko siebie była trójka zawodników. W tej chwili prowadzi Tomasz Chrzanowski. Po wewnętrzny atakuje Mirosław Kowalik. W kasku żółtym Jacek Rempała próbuje prześcignąć któregoś z gospodarzy. Jest jeszcze na trzeciej pozycji, a Roman Jankowski na czwartym miejscu. Tak więc wydaje się, że po wyścigu 14 sprawa zwycięstwa w tym meczu będzie jasna. Już uspokoiła się sytuacja na torze, prowadzi Chrzanowski. Drugi jest Mirosław Kowalik, trzeci Jacek Rempała i czwarty Roman Jankowski. I to właśnie po tym wyścigu już wiemy, kto zwycięży w dzisiejszym spotkaniu. Jeszcze defekt motocykla Jacka Rempały, a zatem Roman Jankowski powiększy swoją zdobycz punktową o jedno oczko, a zwycięża Chrzanowski 3 punkty, drugi jest Kowalik 2. W sumie gospodarze zdobywają 5 punktów, 1 punkt goście, 48-36 po 14 wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Netii Toruń.
Wyścig 15 zadecyduje o rozmiarach zwycięstwa toruńskiego Apatora Netii. Ryan Sullivan w kasku czerwonym, Jason Lyons w żółtym, Robert Kościecha w niebieskim i Scott Nichols w białym. Startują najlepsi żużlowcy dzisiejszego spotkania, a torunianie na prowadzeniu. Dwaj cudzoziemcy Leszczyńskiej Unii na trzecim i czwartym miejscu. Bliższy zajęcia drugiej lokaty jest Jason Lyons, bardzo blisko Ryana Sullivana. Robert Kościecha poza jednym wyścigiem, kiedy to przywiózł zaledwie jeden punkt. Same zwycięstwa, wszystko wskazuje również na to, że w wyścigu 15 zwycięży Robert Kościecha. Ryan Sullivan na drugim miejscu. Jason Lyons stracił dystans do swojego rywala, a Scott Nichols na czwartej pozycji. I w ten sposób gospodarze wygrywają podwójnie 5-1. 3 punkty dla Roberta Kościechy, 2 dla Ryana Sullivana, 1 punkt zdobył Jason Lyons, bez punktu Scott Nichols, 5-1 i całe spotkanie Apator Netia Toruń wygrywa z Unią Leszno 53-37.
Cieszę się bardzo przede wszystkim z wygranego meczu, choć do któregoś momentu było naprawdę ciężko, pomimo tego, że Unia była osłabiona brakiem dwóch zawodników dosyć znaczących, to było dosyć ciężko. No niemniej jednak pod koniec szło nam jakby lepiej i no cieszę się przede wszystkim ze zwycięstwa, jak pan wspomniał, no z postawy mojej własnej również. Myślę, że w końcu skończą się kłopoty ze sprzętem, taką mam nadzieję po prostu.
Zawodnicy miejscowi byli bardzo dopasowani do tego toru i naprawdę jest też drużyną mocną. Widocznie wyciągnęli wnioski, przygotowali się sprzętowo i no tutaj no, przegrywaliśmy starty i później wiadomo na dystansie jest bardzo trudno przejść kolegi. No naprawdę no, można powiedzieć, że przegraliśmy, bo pojechałem ja bardzo słabo. Pojechał Korolew, brakło Damiana Balińskiego i to jest klucz, żeśmy dlatego żeśmy te spotkanie przegrali.
Wziąłem od Mirka na ostatni bieg. Mogę powiedzieć, że no może było lepiej, ale też chcę się zastanowić, z kim ja jechałem, nie? Z drugiej strony, ciężko mi coś powiedzieć. Cały czas walczę ze sprzętem, ale nie mogę dojść.
Jak będzie w takim razie przed kolejnym meczem?
No jedziemy do Wrocławia i myślę, że muszę coś zrobić po prostu, żeby zacząć wygrywać, bo inaczej jak ja nie będę punktował, to i nie mamy szans na wygrywanie.
Nie ma się co załamywać, bo 6 punktów po 5 rundach, no nie jest źle.
Po prostu no, będziemy walczyć dalej. Mamy teraz mecz u siebie i postaramy się, żeby ten wynik rozegrać na swoją korzyść.
W meczu piątej rundy drużynowych Mistrzostw Polski Apator Netia Toruń pokonał Unię Leszno 53-37, a punkty zdobywali dla Unii Roman Jankowski 8, Andrzej Korolew 2, Jacek Rempała także 2, 11 Scott Nichols, 10 Jason Lyons, Mariusz Fierlej punktu nie zdobył, Łukasz Jankowski 4 punkty. Wśród gospodarzy Ryan Sullivan uzyskał 12 punktów, Wiesław Jaguś 5, Robert Kościecha 13, Waldemar Walczak 4, Mirosław Kowalik 12, Łukasz Pawlikowski 1, Tomasz Chrzanowski 6 punktów. Przypomnę, 53.